W latach siedemdziesiątych, gdy tutaj prowadzono już odwierty, o tym się nie mówi, starsi mieszkańcy to pamiętają jeszcze, tutaj w niedalekich Astachowicach z odwiertów wydobyła się ta słona woda, ciepła, słona, zasoliła stawy okoliczne, łąki wyschły. To samo działo się w Biesiekierzu. Biła ciepła woda o wydajności czterdziestu pięciu metrów sześciennych na godzinę i wypaliła wszystko dookoła. To była już próbka klęski ekologicznej, która się tutaj może zdarzyć. A fachowcy mówią, hydropołączenia pod ziemią nie są do zbadania i ani do skontrolowania.
Ani do skontrolowania.
I ta woda wtedy w latach siedemdziesiątych pojawiła się już tutaj w studniach kopanych mieszkańców. To była namiastka tej klęski, która nam może zagrozić.
Ale oczywiście źródła geotermalne mamy dwa.
I wiedzą, co pod nami jest, jakie bogactwo. I najpierw nam chcą rozgrzebać dziurę, a później położyć łapę na reszcie, jak już ta kopalnia nie będzie polska, tylko francuska czy niemiecka.
Holenderska konkretnie.
I tu trzeba się zwrócić do, do rządu, bo mamy taki rząd, jaki mamy i wiadomo, jaki, jaki to jest rząd. Co robi i jak zamiast inwestować w źródła odnawialnej energii, to co robi?
Halo?
Ile miało być procent energii ze źródeł odnawialnych?
Halo? Tak?
Co do tej pory zrobili? Nic.
Tak, jesteśmy, no jest to ja, jesteś na tym spotkaniu przed szkołą w Giecznie.
Zamiast te pieniądze, które z Unii leżą, to oni nie wykorzystują, tylko tylko chyba czekają na swoich kolesi. Nic więcej.
Później zadzwonię.
Przede wszystkim najważniejszą rzeczą w tej całej sytuacji jest to, że pan prezes dlatego jest taki pewny siebie, ponieważ w Sejmie leży nowelizacja ustawy o prawie geologicznym i górniczym, w myśl której, a o tym Polacy nie wiedzą i to dotyczy nie tylko łodzian, ale dotyczy całych, po prostu wszystkich Polaków, całego kraju, w myśl której yy, ziemia, na której odkryte są złoża, czy to są węgla brunatnego, czy kamiennego, czy inne po prostu ważne rzeczy, ziemia ta po prostu przechodzi na własność Skarbu Państwa, tak jak autostrady.
Słuchaj, zostaw sobie miejsce, ja ci później powiem, bo teraz ci dokładnie nie powiem, jak się pan nazywa, no, no wtedy.
Więc praktycznie każdy z nas, jeśli ta nowelizacja przejdzie, każdy z nas może być wywłaszczony z własnej ziemi. I nikt, nawet mieszkańcy bloku, którzy mają pod sobą wykupioną część działki, nie mogą być pewni po prostu tego, czy pewnego dnia nie przyjdzie do nich pan urzędnik i po prostu własnej ziemi nie wyrzuci. Ta nowelizacja jest po prostu kompletnym skandalem. I też skandalem jest to, że o tym się w ogóle nie mówi. Dlatego pan prezes kopalni doskonale zdaje sobie sprawę z tego, że i tak tutaj przyjdzie, i tak tutaj przyjdzie. I to wczoraj powiedział. Dlatego jedynym sposobem, żeby uniknąć tego, jest ustanowienie tutaj strefy uzdrowiskowej. To jest jedyny sposób na... Tak się tego możemy obronić.
A wszystkie walory mamy, żeby ta strefa była.
Pan Komorowski wprowadził do porządku dziennego punkt dotyczący prawa geologicznego. Mówiło się o tym, że chce się odsunąć wójtów i władze terenowe, samorządowe od wyrażania zgody, że teraz już ta zgoda prawdopodobnie nie będzie potrzebna. To jest raz. Dziwię się, że mieszkańcy Łodzi Śpią, że władze Łodzi śpią, bo mówi się o mieszkańcach Zgierza i okolic, a to jest problem, który dotyczy aglomeracji łódzkiej może w takim samym stopniu jak i nas, więc myślę, że mało.
Centralnej Polski dotyczy ten problem właściwie.
W Dobieszkowie trzy dni temu Rada Łodzi, włącznie z panem Kropiwnickim, obradowała na temat spraw ekologicznych, które w porównaniu do tej sprawy są jak mysz przy słoniu.
Kropiwnicki.
I uważam, że nie wiem dlaczego ludzie ciągle nie rozumieją zagrożenia nie nas, ale zagrożenia na bardzo dużą skalę. A Polska nie może się stać zagłębiem energetycznym i jedną wielką kopalnią dla Unii.